Cześć, witam Was na kanale Pogadajmy o komiksach. Przed Wami komiks wydany w dwa tysiące dwudziestym roku przez wydawnictwo Kameleon. Tak, jeszcze sobie sprawdzę. Dokładnie wydawnictwo Kameleon z Radomia. Komiks satyryczny pod tytułem Przygody Jarosława Polskęzbawa. Na początek zaznaczę, że w ten komiks jakby nie odzwierciedla żadnych moich poglądów politycznych, one tutaj nie mają znaczenia. Natomiast ja pokazuję go Wam jako no, przykład komiksu właśnie, satyry w komiksie takiej czy innej, jaka, jaki to jest poziom satyry możecie sami ocenić, czy no, czytając ten, zapoznając się z tym komiksem. Aczkolwiek no, nie każdemu, nie każdemu go polecę. Autorem jest Ryszard Dąbrowski. Jest to, i to, to w zasadzie nie jest jako taki komiks, tylko to są paski, stripy komiksowe pojawiające się w gazecie, w tygodniku Nie, Jerzego Urbana. I tak na początek, jeżeli chodzi o, może zacznijmy od rysunków, bo tutaj akurat trzeba powiedzieć, że są one na plus, bo te podobieństwo twarzy bohaterów do, do ich rzeczywistych odpowiedników jest, jest dość spore. Może nie, nie jakby nie we wszystkich tutaj, nie, nie wszyscy są tak super podobni, ale generalnie czytając czy przeglądając to nie mamy jakby problemu, żeby połapać się, który tutaj polityk czy inna znana osoba jest prezentowany na, w danym kadrze. Natomiast no, kolory też są całkiem fajnie nałożone. Mamy papier kredowy, komiks jest w twardej oprawie, powiększony format, to tak od razu pokażę w stosunku do takiego zwykłego w D C Odrodzenie. I generalnie licz sobie sześćdziesiąt cztery strony, kosztuje, jeszcze tak tylko rzucę okiem, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt to jest cena okładkowa. I o tyle, o ile rysunki są całkiem fajne w, i naprawdę jakby nie można się do tego przyczepić, no to jeżeli chodzi o samą satyrę, jeżeli kiedykolwiek czytaliście, czy mieliście jakby możliwość przejrzenia, przeczytania tygodnika Nie, no to możecie się łatwo domyślić, jaki tutaj jest poziom tej satyry, tego humoru. Generalnie rzecz biorąc, no, jest twórca jedzie po bandzie i nie ma dla niego żadnych świętości, więc kpi zarówno z Jarosława Kaczyńskiego, wszystkich jego tutaj pomocników, z całego rządu PiSu, kpi z takich przywar naszego społeczeństwa, z takiego, wiecie, Jak to fajnie chyba ujął Szymon z Wojny Idei, z, takich, z takiego katolicyzmu, katolicyzmu jasełkowego. Generalnie no, nie zostawia jakby jeńców, czyli jest, tak jak mówiłem, kpiny z kościoła, kpiny z polityki, kpiny z wiary, religii, więc też tak na początek, jeżeli chcielibyście się z tym komiksem zapoznać, no to zalecana jest duża taka doza no, dystansu, bo osoby, które są wrażliwe, które, które powiedzmy mogą poczuć się obrażone tego typu humorem i to takim naprawdę mocnym humorem, nie w, czasem nawet można by rzec klozetowym, czasem wręcz nawet przegiętym, no, mogą się od tego komiksu odbi- odbić i mogą się czuć wręcz urażone. Nie będę się długo na ten temat rozwodził. Powiem tak, przeczytałem sobie te paski, bo tak jak widzicie, jeden pasek, drugi pasek i tak dalej. To są takie króciutkie jakby historyjki. I powiem w ten sposób. Na początku czyta się to fajnie i uważam, że gdyby to czytać w ten sposób, że kupowałbyś, to nie jest kwestia tego, czy ja zachęcam, czy nie, ale gdybyś kupował sobie ten tygodnik, nie, i miałbyś co powiedzmy tam tydzień, jeden taki paseczek, okej, jakaś tam satyra, yy, prawda, no być może nawet do jakichś tam bieżących spraw, natomiast yy, czytając yy, to tak ciągiem, to się robi wtórne generalnie i nie ma jakiegoś tam, wiecie, to nie ma żadnej ciągłości, nie ma tutaj, yy, no generalnie nie ma tutaj jakiej, jakiejś takiej większej zabawy z czytania tego. Ten humor, to już jest akurat moja prywatna ocena, on jest taki właśnie, popada w taki humor bardzo, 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 bardzo klozetowy, kiedy ja na przykład no, lubię czarny humor, lubię kawały, czy załóżmy, czy właśnie sam satyrę, lubię kawały, które no, w opinii wielu osób jakby są za mocne. Tutaj uważam, że często, gęsto jakby no, jest to już nie tyle satyra, co próba obrażania czy samej władzy, jaka by ona nie była, czy, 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 czy wręcz właśnie no, wyborców. Bardzo ostre są te, bardzo ostry jest ten humor odnośnie wiary katolickiej, więc generalnie rzecz biorąc nie jest to dla wszystkich. Powiem tak, frajdę z tego będą mieli na pewno tacy zajadli przeciwnicy rządu PiS, czyli samego Jarosława Kaczyńskiego i osoby, które, które no bardzo jakby podchodzą z dużym dystansem do takiego, do takiej zajadłej, zaciekłej satyry i klozetowego humoru. Powiem wam tak, czy ja bym to kupił, gdyby, gdybym miał, gdybym wiedział, co to dokładnie będzie. No zobaczyłem okładkę nawet gdzieś tam na jakimś sklepie internetowym, nie zastanawiałem się, co to jest. Mówię, no jakiś komiks polityczny, może e, sprawdzimy, jak to wygląda. Powiem szczerze, że ja bym tego nie kupił, bo Tak jak mówię, może to się sprawdzało jako paski w danym, powiedzmy, na, gdzieś tam na ostatniej stronie tygodnika, nie wiem, gdzie to jest do, dokładnie publikowane w tej gazecie, nie, bo jakoś wpadła mi ona w ręce kilka czy kilkanaście razy, ale nie, nie, nie kupuję na co dzień, znaczy na co dzień, co tydzień. Natomiast no, jak w tej formie te, te, te paski w takiej ilości nużą, humor jest, wiecie, są takie te, niektóre z tych pasków, gdzie naprawdę jest celnie wypunktowane są pewne rzeczy. Natomiast generalnie jest dużo takich, moim zdaniem, przegięć i, i wiecie, i, i czytając to jedno po drugim po prostu zaczynasz się nudzić, jak to się mówi, no, e, przestaje to być jakieś takie atrakcyjne, nagromadzone w takiej ilości. No a z, jeszcze z trzeciej strony w, uważam, że są tutaj niektóre te żarty są przegięte i tak jak mówię, no raczej oprócz takim naprawdę zajadłym wrogom dzisiejszej władzy one się mało komu, mało komu spodobają. Ja mówię, jak kupowałem, nie wiedziałem, że to będą tak naprawdę, co to będzie, nie wiedziałem, że to będą paski z tygodnika, nie. Liczyłem, że to będzie jakaś taka, wiecie, celna, fajna, punktująca nasze narodowe przywary satyra. Natomiast to jest momentami wręcz prostackie. A poza tym też liczyłem, że nie tylko prezes Kaczyński będzie tutaj punktowany, ale też opozycja, a tutaj akurat widać, że autor generalnie no, nie jest jakby bezstronny, jest widać tutaj po, po, po której stronie barykady stoi i generalnie no, nie atakuje jednych i drugich tak samo, a szkoda, bo wtedy to by było o wiele bardziej ciekawsze. Tyle ode mnie, dzięki, widzimy się następnym razem. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Możecie też wesprzeć kanał, no ale to powtarzam już przy każdym filmiku, także pewnie doskonale wiecie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do następnego, cześć.